Cześć, witajcie! Za oknem piękna pogoda, sezon grillowy właśnie się zaczyna. Jestem pewny, że brakuje Wam pysznych inspiracji na potrawy z grilla. Dlatego przybywam Wam z pomocą i dzisiaj przedstawię Wam dwa pomysły właśnie na grilla z użyciem sera kremowego Hochland. Gościem moim dzisiaj będzie Magda Grzegorczyk z kanału Skutecznie TV.
Cześć.
Cześć! Dzień dobry!
Dzięki. Dzień dobry, dzięki za zaproszenie. Cześć wszystkim.
Lubisz grilla?
Wiesz co, uwielbiam. Między innymi dlatego tu jestem, bo słyszałam, że będzie pysznie.
<laughs> Tak jest, będzie pysznie na grilla. A Ty mi powiedz, kiedy pojawił się pierwszy odcinek u Ciebie na kanale?
Wiesz co, dość dawno temu, dlatego że ja bardzo szybko zaczęłam, jestem z tych pierwszych youtuberów, dlatego że wyobraziłam sobie, że do gotowania trzeba będzie przedstawić, może nie trzeba, ale warto podeprzeć przepis filmem.
No właśnie, tak.
No i tak to się zaczęło.
Powiem Ci, że jak zaczynałem swoją przygodę kulinarną, to bardzo dużo oglądałem Twoich filmików.
Serio?
Tak. Więc bardzo mi miło, że dzisiaj razem pogotujemy. <laughs>
Mi tym bardziej. A co robimy?
Tak, będą szparagi, będzie kurczak i będzie pysznie.
I mnóstwo warzyw.
Tak jest.
Super na grilla.
To zaczynamy. Ok, zaczniemy od marynaty do kurczaka, czyli roztopimy sobie w kąpieli wodnej ser kremowy Hochland w kubeczku z dodatkiem szynki i cebulki.
Dobra.
To nam fajnie podkreśli kurczaka.
Czemu?
Ja uwielbiam kurczaka i szynkę, takie połączenie.
I dlatego ten, dobra.
A ja teraz kroję kurczaka w takie podłużne plastry. Teraz roztapiamy sobie serek. O, on ma super konsystencję, tak.
Ale pachnie. Ale zapach też, nie?
Kawałki szynki i cebulki. Dodamy sobie jogurt grecki.
Wszystko się
I tutaj mieszaj. Ok.
Nie no, pachnie super.
Teraz szczypta kuminu. Może jeszcze troszkę.
Dodasz jeszcze troszkę chili.
Tak. Żeby fajnie podkreślić ten smak. Zaostrzyć.
Bardzo lubię takie ostre.
Lubisz? Ok. Pieprz. Pieprzu dosyć sporo. I delikatnie soli. Też nie za dużo, bo serek jest też już delikatnie słony. Wrzucamy sobie właśnie plasterki naszego kurczaka i obtaczamy. To co, wkładamy do lodówki, a ja idę myć ręce.
Do lodówki. Dobra, to ja wstawię do lodówki.
W czasie, kiedy kurczak się marynuje, my przygotujemy sobie taką szybką sałatkę z pomidorków koktajlowych.
One już są umyte?
Więc tak, więc noże w dłoń, proszę bardzo.
To może ja pokroję? No.
A pamiętasz pierwszą potrawę, jaką zrobiłaś na kanale?
Wszystkie? Wiesz co, to była chyba pizza jak z pizzerii. Byłam tak zestresowana, że źle to wymawiałam. To w ogóle teraz jak oglądam ten film, to jestem zażenowana.
<laughs> Czyli dalej jest na kanale, bo niektórzy
Dalej jest i będzie, nie usuwam.
twórcy właśnie, jakby to powiedzieć, wstydzą się tego, co zrobili pierwszy raz.
Nie. Nie wstydzę się, to dla mnie jest piękna lekcja pokory i widzę, jaką dużą i długą drogę już przeszłam.
No pewnie. Tak, no jasne. Dobrze, teraz pieprz.
Sól?
Tak jest. Sól. Troszkę oliwy. O. I ocet balsamiczny. Ja uwielbiam pomidory z octem balsamicznym. Ok, rozgrzewam sobie teraz patelnię.
Dobra.
Zapalił się gaz? Zapalił się.
Jeszcze się musi rozgrzać, nie?
Tak. Delikatną ilość oleju. Ok, wracamy do naszej sałatki. Dodajemy sobie rukolę.
Dajesz liście w całości?
Tak.
Mhm.
O. A jaka jest taka najdziwniejsza rzecz, którą grillowałaś? Jest jakaś taka, czy raczej tradycyjnie?
Wiesz co, nie, no właśnie u mnie rzadko jest tradycyjnie, bo ja lubię kombinować z daniami, więc...
Mhm.
Ale wiesz co, nie powiem Ci, co jest najdziwniejsze, bo nie wiem.
<laughs> Nie masz takiej rzeczy?
Nie, nie wspominam nic tak najdziwniejszego.
Ananasa grillowałaś? Nie wiem.
Tak, ale to nie jest dla mnie dziwne, właśnie dlatego, no...
To nie jest dziwne, no tak. Chociaż dla większości ludzi jest.
Wiesz co, no to właśnie jeżeli mamy iść w kierunku ananasa, to szaszłyki z ananasem w takim jogurcie kokosowym i to było pyszne, tylko to był deser.
Okej. Mhm.
Fajne, soczyste wyszły.
O, tak. To co, odkładamy sobie to, za chwilę będziemy jeść, a teraz robimy szparagi.
Tak, moje ulubione.
Tak jest, dobra. Okej, szparagi. Czyli tak, poproszę Cię o delikatne skropienie szparagów. Nawet możesz sobie zanurzyć i o, po prostu tak o.
Ja sobie na brzeg talerza wyleję, będzie szybciej.
Tak, no, pewnie. I tu zawijamy w kawałek szynki parmeńskiej. O, ono ładnie przylega, więc jest super.
Sezon na szparagi jest taki krótki, że trzeba go po prostu wykorzystać dokładnie.
Dokładnie, trzeba się nimi nacieszyć bardzo, bardzo dobrze. A ja teraz przygotuję majonez wasabi z dodatkiem sera kremowego Hochland Gouda z pomidorami i szczypiorkiem. To nie jest taki tradycyjny majonez. Tu nie będę dodawał oleju, żeby zagęścić jakby strukturę, tylko właśnie serek sprawi, że ta struktura będzie taka majonezowa, będzie gęsta. A dodatkowo mamy tutaj walory smakowe, czyli pomidory, szczypiorek, delikatną słoność, którą podkreślimy wasabi, ostrość, więc to będzie idealnie do szparagów.
Ale super, że robisz majonez od podstaw i jeszcze z takimi ciekawymi dodatkami. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie.
Tak, to jest nowoczesny majonez.
Dajesz, <laughs> zobaczymy.
Dobra, więc teraz serek. Tak, całe pudełeczko na bogato, żebyśmy nie byli głodni. Dodaję żółtko.
Samo żółtko bez białka.
Bez białka, samo żółtko, tak jest. Dodaję sobie trochę śmietany, sól i pieprz. Oczywiście cytrynka, delikatnie, żeby zakwasić nam majonez. Ok, tu już możemy zacząć grillować te szparagi, a ja teraz sobie dodaję wasabi. Z tym trzeba bardzo uważać, bo jest dosyć ostre, ale to jak kto lubi.
I teraz blenderem po prostu wszystko blendujemy, żeby miało jednolitą konsystencję. Nasz majonez ma super konsystencję. Serek, zobacz. Szparagi wrzucamy na patelnię grillową, grillujemy.
Dobra, już jest gorąca.
Tak, a teraz jeszcze ostatni element. Może nie zupełnie taki, który zrobimy gdzieś w plenerze, ale jeżeli grillujemy w domu, to do szparagów idealnie pasuje jajko w koszulce.
Tak jest.
Więc tutaj woda się zagotowuje, właściwie już się gotuje. Dodaję sobie łyżkę octu, sól, tak żeby jajko było dobrze doprawione. Najpierw tutaj do miseczki. Tutaj woda z octem i z solą. Zrobiliśmy sobie wir. I teraz w środek tego wiru wlejemy jajko. O. A i teraz trzeba...
Falbaneczkę zebrać.
Tak. I teraz jakieś 3 minuty, myślę. 3-4. Ok, nakładamy na dno nasz majonez.
Ale ma super konsystencję.
Sporo. Tak. O. A jeszcze trochę, a co?
Teraz szparagi.
Teraz szparagi.
Wiesz co, weź ułóż.
Tak jest.
Ja Ci potrzymam patelnię.
Ok. Teraz trochę jeszcze pieprzu.
Zupełnie jakby MasterChef to robił.
<laughs> Pierwsze i drugie. To co? Próbujemy?
Najprzyjemniejszy moment.
Ty zaczynasz od szparagów?
Obowiązkowo.
<laughs> Dobra, to ja kurczak z sałatką pomidorową. Pysznie wyczuwalny ser. To jest super.
Wiesz co, zaraz spróbuję, ale szparagi z tym majonezem genialne, fajne, jędrne i ta serowość taka podkreślona, no po prostu rewelacja.
To jest też ważne, żeby ich nie za długo nie trzymać na tym grillu.
Zawsze każdy mówi, ale to jest naprawdę dobre.
Tak.
Natomiast o kurczaku muszę powiedzieć, że jest fajny, soczysty, ale też wyraźnie wyczuwalna nuta tego właśnie, tej marynaty, tak, rewelacja.
Sera. Tak.
Z warzywami.
Pomidorki. Tak jest. Super, bardzo się cieszę, że to wszystko smakowało. Daliśmy radę. Wam również bardzo dziękujemy. No i oczywiście zapraszamy do kolejnego odcinka Pysznych Inspiracji. Do zobaczenia.
Hej.